Nas ogląda, a jeśli tak, to czy wspomina swój debiut przeciwko Barsy? Villa, podcinka, Tonio, ale świetna decyzja Iniesty, dwa zero!
No Tonio mógł tę piłkę chyba złapać, bo przewyższał skaczącego tam z nim Messiego kilkadziesiąt centymetrów, zdecydował się piąstkować, a Iniesta, a Iniesta potrafi takie rzeczy robić. Ja nie...
Wściekły Tonio, no takich rzeczy się nie robi, piąstkowanie w takiej sytuacji, no skacząc do piłki z Messim, tak? Z, e,
Chyba z Messi, nie jestem pewien, ale za chwilę, za chwilę to zobaczymy.
piąstkować piłkę, popatrzmy sobie na spokojnie, a jeszcze wypiąstkować ją pod nogę Iniesty, o.
Messi, tak, oczywiście.
No nie wiem, jak, jak tu można było tej piłki nie złapać, a po prostu zaliczył asystę przy świetnym golu Iniesty, no bo zrobić to w taki sposób, jaki zrobił to Andres Iniesta, to też trzeba umieć.
Tak, każdy piłkarz by spróbował w tej sytuacji, mam wrażenie, ale tak co, co dziesiąty, co dziesiątemu by się udało trafić, a tak spokojnie i pewnie to niewielu.
Ale nie każdemu by tak wyszło, tak. Przypomina się bramka, przypomina się bramka Pedro z poprzedniego sezonu, z połowy boiska. Z kimże to było? Ze Stuttgartem? Już w tej chwili
Też nie pamiętam.